Dzień dobry, witam Was serdecznie. Tu Malgorzata Kurzepa, Fairhouse Investments. Witam Was z mojego pięknie słonecznego dzisiaj parkingu w Surrey. Także pozdrawiam Was serdecznie z Surrey, wysyłam Wam mnóstwo słońca, jeżeli u Was nie ma. Co prawda są dwa stopnie, <laughs> jest szron, widzę na szybach niektórych samochodów, które stały tutaj przez całą noc, ale słońce jest naprawdę śliczne, co ja, mnie przynajmniej i mam nadzieję, że Was również wprowadza fantastyczny poniedziałkowy nastrój. Także poniedziałek, poniedziałeczek, e, piękny tydzień, rozpoczynamy kolejny, przynajmniej ja rozpoczynam, ale mam nadzieję, że Wy też, e, fantastycznego mojego życia przedsiębiorcy, normalnego człowieka, takiego samego jak Wy, który ma takie same zmartwienia, problemy i wyzwania codziennego życia, o których przeważnie staram się Wam mówić na tych porannych live'ach. I powiem Wam, że czy fizyczna praca się opłaca? Pewnie Was zaskoczy to, co powiem, bo nie do końca, znaczy może można to zrozumieć na różne sposoby i ten aspekt, o którym chciałam Wam powiedzieć, być może niekoniecznie jest tym, który się pierwszy nasuwa. Ale wracając do tematu, w weekend przeprowadzała się moja koleżanka i więc zorganizowaliśmy grupę wsparcia. Wypożyczyła vana i ze Studio Flat planowałyśmy na początku, że przewieziemy wszystko moim samochodem. Dzięki Ci, Panie Boże, <laughs> że udało nam się wybić sobie ten pomysł z głowy, bo byłby, byłoby to naprawdę trudne, ponieważ, cześć Radek, ponieważ duży van, naprawdę duży, który, <laughs> który wypożyczyła, był zapakowany na maksa i nie uwierzylibyście, ile można zgromadzić w Studio Flat, no ale to jest też kwestia czasu, bo nie wiem, czy się, kiedy się ostatnio przeprowadzaliście, ale tak to jakoś niestety jest, że te rzeczy z czasem się gromadzą, gromadzą, gromadzą i później jak, jak zaczynamy je wyciągać z każdej dziury w mieszkaniu, to się okazuje, że jest, jest ich nieprawdopodobna ilość. <laughs> Ale wracając do tematu. E, dzięki temu, że oczywiście nie byłyśmy same, miałyśmy pomoc, było nas kilkoro, e, to wszystko poszło szybko i sprawnie. Ona zresztą spakowała dużo rzeczy, panowie przyjechali wcześniej, też oczywiście oni pomagali, więc tak naprawdę było sześć osób, no powiedzmy pięć aktywnie pakujących i ja nadzorująca plus, plus ci <laughs> noszący paczki. Ale powiem Wam szczerze, że już przy, przy, przy znoszeniu do, do wana nie bardzo mogłam już cokolwiek zrobić, no bo, no bo co ja tam mogę, tak? Znosić, znosić ciężkie paczki. Natomiast na szczęście udało mi się dość sprawnie koordynować wszystko przy później wnoszeniu do nowego mieszkania, bo okazało się, że to mieszkanie jest oddzielone takimi, wiecie, słupkami, więc nie można było podjechać do samej klatki, trzeba było dość daleko nosić te pudełka, także po jednym, po jednym. Ciężkie zostawiłyśmy panom, natomiast to, co było lekkie w miarę do, do wniesienia, to nosiłyśmy. Ale powiem Wam szczerze, że strasznie się przy tym ubawiłam. Mieliśmy super, um, super czas spędziłam ze znajomymi. To są, to są jej znajomi. Tak, to są osoby, które ja znam, które bardzo lubię, ale nie, nie osoby, z którymi, nie, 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 nie takie osoby, z którymi się spotykam na co dzień, więc była to dla mnie też wielka atrakcja, że mogłam się z nimi spotkać i spędzić czas z kimś, z kim przebywam po prostu mało, zobaczyć inny punkt widzenia na różne sprawy, inne <laughs> poczucie humoru. Także było to bardzo ciekawe.
Nie zakończyliśmy popołudnia na przenoszeniu paczek, tylko poszliśmy jeszcze na lunch, gdzie spotkaliśmy też bardzo panią, sympatyczną panią Polkę. Lunch super, a wieczorem jeszcze poszliśmy do klubu, więc po prostu cały dzień był wypełniony, tak naprawdę spędzony prawie że w tym samym towarzystwie i wypełniony aktywnością fizyczną, co jak wiecie dla mnie mi się nie zdarza zbyt często. Natomiast w niedzielę byłam na tenisie, więc jeżeli nawet coś mnie nie bolało <laughs> jeszcze po bieganiu po schodach w tej i we w te i noszeniu większych czy mniejszych toreb w przedziwnych pozycjach na głowie, pod pachą i tak dalej, to na pewno już po tenisie mnie boli, bola, bolało tak naprawdę wczoraj wieczorem, a, a raczej dzisiaj rano po prostu dokładnie wszystko. Więc nie wiem, czy Wy też macie takie dni, nie wiem, na ile jesteście aktywni fizycznie, bo ja to praktycznie w ogóle złapałam się na tym, że nawet jak mam jakąś pracę do wykonania, to raczej zatrudniam kogoś, żeby to zrobił, na przykład, no ale to też wynika z tego, że są takie rzeczy, na których ja się za bardzo nie znam i których po prostu nie lubię, jak na przykład, nie wiem, porządkowanie ogródka, tak? Czasem jak mam fazę, no to potrafię wyrwać wszystkie chwasty, ale generalnie jak potrzebuję, to zatrudniam pana, który przychodzi i porządek w moim ogrodzie robi. Z reguły dzieje się to na początku sezonu, więc prawdopodobnie w ciągu najbliższych kilku tygodni. Więc podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami z weekendów w ogóle, a z tego weekendu szczególnie. Wiem, że było spotkanie Asbiro, na które niestety nie mogłam pójść, ponieważ tak jak wam, tak jak mówię, właśnie obiecałam mojej przyjaciółce, że, że jej pomogę, żeby nie wiem co. Więc myślę, że pamiętając moje e, doświadczenia z przeprowadzki do mojego pierwszego domu, e, ja na szczęście nie miałam aż tyle rzeczy, co ona, <laughs> chociaż paradoksalnie miałam dużo większe mieszkanie, ale nie mieszkałam tam tak długo. To jestem przekonana, że to jest, jeżeli wydłużamy czas mieszkania gdzieś, bez względu na to, jak duże jest to mieszkanie, to ilość nagromadzonych rzeczy po prostu zwiększa się <laughs> wykładniczo. Także pamiętam po prostu ten czas i pamiętam, jakie było to wyzwanie emocjonalne dla mnie, jak było to trudne do zorganizowania wszystko i wiem, jak bardzo potrzebowałam wtedy wsparcia, jakim wsparciem były dla mnie osoby, które mi wte-, które, które mnie wtedy wspierały. Dlatego wiedziałam, że nie mogę jej absolutnie zostawić i powiedzieć jej, że nie mam czasu, że mam coś innego. Tak jak jej obiecałam, to, to po prostu um, wspierałam ją w tej przeprowadzce, tak jak mówię, bardziej um, emocjonalnie niż fizycznie. No, fizycznie trochę też. Natomiast właśnie bardzo mnie, mnie cieszy, mogę powiedzieć, czy dają, dało mi olbrzymią satysfakcję właśnie to, że się po prostu zmęczyłam, więc nie wiem, jak to wygląda u, na, u Was. Być może Wy pracujecie fizycznie w każdy weekend, wykonując przeróżnego rodzaju prace domowe, być może nawet w tygodniu pracujecie fizycznie. No ja po prostu nie, tak, bo ja siedzę cały tydzień przy biurku i wręcz wyszukuję sobie przeróżne drobne aktywności, żeby się trochę rozruszać, żeby rozciągnąć kręgosłup od tego siedzenia przy mikroskopie cały dzień. Natomiast właśnie mam takie przemyślenia, że jeżeli wykonamy jakąś pracę fizyczną, jeżeli zrobimy coś konkretnego, zwłaszcza jeżeli widzimy efekty tego, to naprawdę jest to bardzo budujące i bardzo dobrze wpływa na moją psychikę. Daje mi olbrzymią satysfakcję, że w końcu, zro-, że w końcu, może nie w końcu, tak, no bo robię różne inne rzeczy, jednak tutaj nie czuję tego fizycznego zmęczenia, a tutaj kiedy czuję satysfakcję emocjonalną, czy poczułam satysfakcję emocjonalną, psychiczną i jeszcze do tego zmęczenie fizyczne, to jest taka bardzo ciekawa kombinacja, która po prostu sprawiła, że uważam, że to był naprawdę fantastyczny weekend. Poszłyśmy jeszcze w niedzielę też na lunch razem i przewiozłyśmy resztę jakichś tam takich drobnych rzeczy, które zostały w jej mieszkaniu, więc cał-, całkowita, całkowicie została zakończona przeprowadzka, stare mieszkanie oddane, nowe zasiedlone, e, znalezione już herbaty, bo już, bo już mam feedback, <laughs> że część, pudeł-, część przynajmniej pudełek została rozpakowana, więc już moja koleżanka wie, gdzie co ma. Śmiałyśmy się, że najpierw znalazła niekoniecznie to, czego szukała, ale tak to pewnie jest, pewnie pamiętacie swoje przeprowadzki i tą, tę przyjemność otwierania kolejnych pudełek i szukania w nich kolejnych rzeczy, bo niektóre oczywiście na początku wszystko dokładnie opisujemy, a później to już jest jak, <laughs> jest jak zawsze. Także z tymi przemyśleniami o pracy fizycznej, o satysfakcji płynącej z pracy fizycznej zostawiam Was na cały ten nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro, że uda mi się zdążyć na tyle wcześnie tutaj przyjechać, żeby się z Wami spotkać. A dzisiaj pozdrawiam Was serdecznie. Cześć Pola, pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam fantastycznego poniedziałku. Małgorzata Kurzępa, Fairhouse Investments ze słonecznego Surrey.